Dalej.
To?
Odkurzacz, bura.
Mhm.
No.
Odkurzacz.
Drogi nie będzie?
O!
Super! Już nie sprawdzę.
Super!
Ktoś opakował kuźwa rolki, bo w opakowanie po odkurzaczu.
Jeśli chodzi o rolki używane, średnio chcą to kupować, chyba że jest bardzo tanio, bo to jednak chodzi o bezpieczeństwo, tak?
sto pięćdziesiąt złotych.
No bo używane tak jak buty.
No Paweł, tyle ci dopisać?
No, No, deska.
sto pięćdziesiąt, tak?
Jaka deska?
Piszka?
Piszka!
<laughs> Piszka! Typowa piszka.
No kto umie?
O Jezu, jaka fajna!
Ej, jeszcze kółka się świecą.
To stówkę za to.
Ale dawaj, nie ręką!
Stówę bym liczył.
Gdzie stówę?
pięćdziesiąt złotych!
Ile?
pięćdziesiąt!
Na topie, kurczę, dla dzieciaków. Budują tych placów, kurczę, nie wiem, jak one się te place zabawią, jak one się nazywają? No, skateparki, więc tam za tą cenę na pewno nie będzie problemu tego sprzedać, nie?
Słuchajcie, towar zajebisty.
Tak, ale nie za tą cenę.
Po co było szaleć tak?
O!
Nie jest.
Nie, ta używana.
Gdzie jest używana?
Jest na kółkach, no.
Nowa.
Jest, bo zobacz, to jest warta.
No,
Nie?
pięćset weźmiesz.
To pięćset, tak?
I po co było szaleć tak?
Spokojnie, pięćset Na to, pięćset złotych
Przez całe życie.
Ostatnie pudło, yy, no duże. Czy uratuje Pawła? No myślimy, myślimy, żeby tylko coś tam było naprawdę wartościowego, bo na liczniku kiepsko.
I jeszcze jedna hulajnoga.
Ej, dzi-
Uuu, szkoda, że używana, bo to może być...
To może być warte.
Czekaj, już trzy i pół tysiąca kosztuje.
Ja
Ile sobie?
Trzy i pół.
Paweł, to taka jest trochę w twoim stylu.
Słuchajcie, no, ona jest nowa, ale delikatnie.
moro.
Pasuje ci do bluzy trochę.
coś tam jest, Kurczę, nie? Ale dwa i pół tysiąca to jest, kurczę,
Tak.
Ale nie.
dobra cena, nie?
Ta wypasiona też była nowa, to na niej może trochę rzeczywiście przytuli trochę więcej, to to podratowała mu troszeczkę ten budżet.
Królu palet, siadaj.
Siadać czy nie chcesz siadać?
Siadaj.
Tutaj.
Król palet od Z dostałem do
Król palet, król palet powiedział, że nigdy nie miał wtopy.
Berło.
No bardzo ciekawa ten, ale osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych.
No to wiecie, to takie wyliczenie nasze, nie?
No.
Wszystko się okaże.
Zrobisz, zrobisz sobie
Słuchajcie, na pewno nie zarobię, ale też nie wtopię.
Zrobisz se ceny razy dwa i będziesz miał osiemnaście tysięcy.
Ale prawdziwy handlarz potrafi się przyznać, że ma wtopy. Wtopy to jest nasza codzienność.
Ale słuchajcie, poszliśmy za dużo w tańce, nie? Ale no to jest dziewięć czy dziesięć rzeczy do sprzedania, tak?
Ale kto zabroni bogatemu?
No, więc tam kurczę, no...
Także Pawełku, jak jesteś zadowolony, to gratulacje.
Tak. Ważne, że ty jesteś zadowolony. Ja Nie pieniądze w życiu są najważniejsze, tylko robota.
A, gratulacje.
Najwyżej.
A jak wiadomo, bez zarobku robota to głupota.
Jaki morał z tego?
Nie wiem.
Może trzeba ostrożnie licytować, a nie...
Odezwał się.
A nie jak wariat. <laughs> Jak to mówią, zapomniał wół, jak cielęcia buł.